Hej kochani, mam dzisiaj dla Was open box. Open box ze sklepu Renee i dzięki Karolinie ze stylizacji, którą pozdrawiam, odkryłam ten sklep. Mają fajne buty. Naprawdę nie są drogie. No to do dzieła. Pierwsza naklejka, cześć piękna. Nie wiem, naprawdę to opakowanie jest śliczne. Czy wy to widzicie? Zobaczcie. No tak, pierwsze buty, jakie zamówiłam, to są meliski. Śliczne są. Zobaczcie. Cudowne są. I prezent specjalnie dla Ciebie zapakowała Kasia. Dziękuję. Tu mamy jeszcze rabat. Oczywiście. I drugi bucik. Tu oczywiście naklejka jeszcze. Dzień jest lepszy, kiedy masz na nogach świetne buty.
Więc tak. Druga. Są to meliski na koturnie. Jejku. B jak buty. I prezent też zapakowała Kasia. Dziękuję ślicznie. A tu coś jeszcze mam. Me and my shoes perfect couple. Jeszcze coś. I to samo. Tak się prezentują drugie.
Boże, ja o tym nic nie wiedziałam. Gniewasz się na mnie? Nie na ciebie, skarbie. Na siebie. Dobra, ale mów dalej, bo to chyba nie koniec, prawda?
Dziękuję za oglądanie.